Pierwszą literę. Ona może być na górze, ona może być na dole. Płacę 200 zł za tą zagadkę. Trafił na wolną linię. Halo, witam.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Jak masz na imię?
Pustka.
Gratuluję ci serdecznie. Wygrano jest następna zagadka. Już miałam dzisiaj w moim programie dwóch zwycięzców. Szybko oddałam 200 zł i myślę, że czas oddać no, bardzo chętnie. Bardzo chętnie. Rozwiązałabym już tą zagadkę. Wierzę, że tak. To co, idziemy do następnej zagadki? No, uprzyjemnijcie sobie tą dzisiejszą noc. No, jutro obudzicie się bogaci, o kasę, zadowoleni. Myślę, że ten poniedziałek zacznie się bardzo dobrze. W końcu nie powiesz nie lubię. No bo w sprawie tej zagadki cisza. Ile ta cisza będzie trwała? Bo wcale nie chcę na ciebie. A zagadka jest prosta. Bo to są literki i ty znasz te litery. Bo widzisz je wszystkie. Znasz rozwiązanie. Wszystko wiesz. Wiesz, jak się ze mną połączyć? Kolejne zagadki. A pamiętajcie, im więcej zagadek zagram, tym więcej nagród, więcej zwycięzców. Ja się bardziej cieszę, wy jesteście bardziej zadowoleni. No i tak na wieczór.
Dobry wieczór.
Witam pana. Jak ma pan na imię?
Jerzy.
Panie Jerzy, o jakie słowo pytam?
To było tak.
No jasne, panie Jerzy. Bardzo łatwy i prosty, przyjemny sposób. Został banknoty 200 zł. Wygląda.
I chyba już znamy rozwiązanie. Za chwilkę jedną, no to wszystko zależy od twojego szczęścia. Pan Jerzy ją odnalazł. I pan Jerzy w tym momencie zarobi 200 w nocnych igraszkach TVN 7. Proszę bardzo. Kto jest następny? Ktoś, kto zna rozwiązanie. Te 9 liter należy połączyć w jedną całość. Tak, tak. Każdy ma równe szanse. No, ten, kto więcej razy próbuje natrafić na wolną linię, ten najprawdopodobniej tutaj do mnie trafi. A czasami zdarza się tak, że już za pierwszym razem można natrafić na wolną linię. Wszystko zależy od szczęścia. Komu dopiszę tym razem? Dzisiaj równo dopisuję i panowie, i panie wygrywają. Ja tymczasem czekam na następną osobę. To to będzie.
Rock your body, rock your body, rock, rock your body, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, yo, shake it, shake it.
Słuchajcie, nie szukamy już żadnego słowa schowanego w kopercie. Nie. Tu macie wszystkie literki. Prosta sprawa. Nie śpimy, przypominam, kto mnie ogląda lepiej, niech zagra, no bo za samo oglądanie nie zapłacę. Dlatego ja czekam na ciebie. Czekam z gwarantowaną gotówką. No dzisiaj już kilku osobom się udało, a mi tutaj taka samiusieńka siedzę. Słyszeć twój głos, będzie mi raźniej. Ale już za długo siedzę sama. Trochę mi smutno dla tej kasy. Dzisiejszej nocy zarobisz 200 złotych. No. Jak wygrasz 200 złotych, zaszalejesz. Jak wygrasz, bo musisz znaleźć się tutaj w moim programie. Już chyba się naczekałam. No chyba już zdążyliście przeczytać to słowo. Ile mam czekać? No. Kto się nie boi? Kto chce zabrać pieniądze? W każdej sekundzie możecie natrafić na wolną linię w okieneczku. Każdy moment jest dobry.
Każda kilka. 4. Oj, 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 oj. No, która litera jest literą pierwszą? 200 złotych. Proszę mi powiedzieć, jakie jest słowo. Paryżanka, panie Tadeuszu, no gratuluję. Co tu dużo mówić, panie Tadeuszu, 200 złotych to już jest kasa, którą pan wygrał. No proszę, jak miło. Więc do Stalowej Woli już powędrowało 200 złotych. Gratuluję, panie Tadeuszu. Wygrał pan kasę. No ja bach mam zakładane. Inaczej, inaczej, bo tu na dole 4, 3, 7, 8, 9 liter teraz. Gdzie jest pierwsza? Gdzie się ukryła? Połącz pierwszą z drugą, trzecią, czwartą i tak dalej. Powstanie dobre rozwiązanie. No tymczasem pan Tadeusz no nie, sobie poradził z rozwiązaniem mojej zagadki. Za paryżankę wypłaciłam 200 zł. 200 zł trafiło do osobę. To jest rozwiązać. I wierzę, że zaraz komuś się uda. 0400 307 306 to jest jeden sposób, aby wziąć udział w grze. Drugi to gwiazdka 73225. Litery połączone liniami, trzeba znaleźć pierwszą literę i później po kolei jedna po drugiej łączyć i znaleźć odpowiedź. I chcę to
Jaj, jaj, jaj.
pomyśl, o jakie słowo mi chodzi. Słowo. To dobry moment, abym tą kasę ci oddała. Tylko pamiętaj, tobie też przyda się 200 zł, prawda? Wolałabym usłyszeć już. Telefon sprawi nie mój cel. Ja tu jestem od tego, żeby oddawać kasę. I żeby tej kasy oddać jak najwięcej. Jeżeli ktoś chce wygrać te pieniądze, to zapraszam. Wcale nie jest takie trudne, bo dzisiaj To jak? Co zrobimy z tą zagadką? Ja wiem. I liczę na telefon w sprawie tej zagadki, bo tutaj te 200 zł. No, więc? Bardzo dobrze, to jest rozwiązanie. Pani do programu, bo jeszcze raz można natrafić na wolną linię i skumulować sobie te dwusetki, jedną dwusetkę do drugiej dwusetki, ponieważ jest jak najbardziej nowa zagadka z nami na ekranie. 9 liter, tym razem mniej. 12 był pewien problem. Nie poszło nam błyskawicznie, muszę przyznać, dlatego teraz zadanie ułatwione. No i pójdzie błyskawicznie. 0400 307 306 lub gwiazdka 73225. Chodzi, wiecie, że to są litery, wiecie, że są połączone liniami i trzeba z tych liter zbudować rozwiązanie. Rozwiązanie zadzwonić, tak jak przed chwilą Andrzej zadzwonił i wzbogacił się o 200 zł. Mu gratuluję serdecznie. Teraz również przyjemne hasło na ekranie. No i kto zadzwoni, kto natrafi na wolną linię. Czekam cały czas. Nowa zagadka na ekranie. Będzie problem? Odnajdź wolną linię i podaj rozwiązanie. A ja ci powinnam dostać telefon w sprawie tej zagadki już teraz. Kolejna dwusetka czeka i szuka właściciela. Bardzo chętnie znajdę już właściciela dla tej kasy. Chętnie mam telefon za telefonem, zwycięzcę za zwycięzcą. No i tak spokojnie, nie stresuję się. Czekam, aż ktoś na pewno znajdzie się taka osoba.
Jakie jest to słowo? Bardzo wdzięczne, miłe słówko. No myślę, że już chyba czas, by ktoś mi podał rozwiązanie. Ile tutaj czekam? Samotnie jest bardzo. Wolałabym odpowiedź. Bardzo miłe. No dobra. Czy jest chętny? Na rozwiązanie do nocnych igraszek. Pa!